Bądź tajemnicza. Zaskakuj. Zachowuj się odwrotnie, niż on się spodziewa. Przykładowo, pochwal go za coś, co zrobił dobrze, gdy on wie, że zrobił coś źle. On jest gotowy na krytykę, a ty, nawet jeżeli się w tobie gotuje, powstrzymaj pierwszy wybuch irytacji i świadomie wypowiedz pochwałę lub komplement. Możesz to zrobić pół żartem, pół serio. Nikt tak jak ty nie potrafi sprawić, że tak szybko podnosi mi się ciśnienie. Jeżeli do tej pory na jego czepianie się byłaś reaktywna, teraz powstrzymaj swoją pierwszą reakcję i wyjdź bez słowa. Milcz lub powiedz, że czujesz, iż to nie jest dobry moment na taką rozmowę. I zniknij mu z oczu. Jeśli zazwyczaj przygotowywałaś mu posiłki, teraz tego nie zrób lub połóż mu na talerzu pokrojone jabłko, wołając do wykwintnego obiadu. I obserwuj, co się będzie działo. Ponadto na pytanie, gdzie jest obiad, odpowiedz, że czujesz się wyjątkowo zadbana, gdy on tobie przygotowuje taki obiad. Tak, wiem, jest nie fair, że masz go docenić za czynność, której jeszcze nie wykonał. Lecz pamiętaj, że mężczyzna to nie jest bardziej owłosiona kobieta, tylko zupełnie inny gatunek. Ma inaczej zbudowane ciało, ma inaczej zbudowany i inaczej funkcjonujący mózg. Inaczej się wypowiada, ma inne granice tolerancji, inne programy wgrane mu przez naturę do, do głowy, dzięki którym zupełnie inaczej postrzega świat i codzienność niż ty. Nie ma szans, aby zareagował na twoją strategię postępowania w taki sposób, jak tego oczekujesz. Szczególnie jeśli robisz to według kobiecych norm postępowania i według kobiecych spodziewanych efektów. Jeśli zazwyczaj nie chodziłaś w domu nago lub nie gotowałaś obiadu w szpilkach, albo nie ubierałaś się na co dzień, aby wyglądać jak milion dolarów, teraz to zrób. Choćby dla zwykłej frajdy i zabawy. Będziesz miała ubaw z patrzenia, jak on się nie może połapać, co tu się dzieje. Wyszykuj się tak w dzień, który miałby być zwykłym, kolejnym, przewidywalnym dniem. Zaskoczysz i siebie, i jego, a jego reakcja z pewnością wywoła uśmiech na twojej twarzy. Jeśli w miejscach publicznych zachowywałaś się dotąd kulturalnie, godnie, prawidłowo, teraz, będąc na spacerze ze swoim mężczyzną, możesz go popchnąć na ścianę budynku i wbić swoje usta w jego. Po czym, jak gdyby nigdy nic, kontynuuj spacer.
Jeśli zazwyczaj spędzałaś czas ze swoim partnerem prowadząc poważne rozmowy, grając w gry albo robiąc wspólnie poważne rzeczy, teraz zaproponuj mu zabawę na przykład wchowanego rozbieranego. Jeśli do tej pory robiłaś się na bóstwo, aby zyskać jego uwagę, teraz zrób się na bóstwo, ale mijaj go, nie dając mu swojego spojrzenia. Przejdź obok niego obojętnie i oglądaj się w lustrze z zachwytem, ale nie zerkaj na niego. Tak jak on by w ogóle obok ciebie nie istniał, on musi poczuć, że ty jesteś zachwycona sobą nie dlatego, że on stoi obok, tylko dlatego, że naprawdę jesteś zachwycona sobą. Zobaczysz, że nie minie dużo minut, gdy on znajdzie się obok ciebie z pełną uwagą skierowaną, skierowaną na ciebie. Jeśli do tej pory robiłaś sobie z niego psiapsiółkę, opowiadałaś o szczegółach twojego dnia, o szczegółach z twojego y, życia, z życia twoich koleżanek, to teraz przestań to robić. Zaintryguje go, dlaczego nagle przestał się czuć jak twój brat. To go naturalnie popchnie do stania się bardziej twoim partnerem niż psiapsiółką. Ponadto, jeżeli do tej pory zasypywałaś go dziamganiem, jeśli dziamgałaś, narzekałaś, a teraz staniesz się wyciszona i zaczniesz go zasypywać znacznie mniejszą ilością słów, to on stanie się zdezorientowany. On zacznie się zastanawiać, kim ty jesteś i co się z tobą stało. I właśnie o to chodzi, żeby on o tobie myślał.